Rodzinę. No oprócz tego też y, działamy, prowadzimy warsztaty dla małżonków, dla rodziców i działamy też w ramach Akademii Familijnej, do której będziemy chcieli też serdecznie zachęcić Państwa, y, bo naprawdę są bardzo, bardzo dobre kursy, które praktyczne, które naprawdę wiele rodzin chwali, tak? I Akademia Familijna działa w kilkudziesięciu krajach, prawie siedemdziesięciu i wszędzie jakoś się sprawdza i pomaga rodzinom i małżeństwom, także, także myślę, że też tutaj pewnie wielu osobom mogłaby pomóc być coraz lepszą rodziną, coraz lepszym małżeństwem. A tutaj parę słów o książkach. Wzięliśmy ze sobą trzy. Tutaj wiem, że niektóre osoby już, już tę książkę widziały i zetknęły się z nią. Roza, jak ty to robisz? To jest książka o rodzinie jeszcze liczniejszej niż nasza, o rodzinie Rozy, Rozy i Czemy Postigo. To są nasi znajomi, znamy ich osobiście. To jest właśnie <clears throat> córka jednego z założycieli Akademii Familijnej w ogóle na świecie, Rafaela Pika. Ich w domu było szesnaścioro, w rodzinie Czemy było czternaścioro dzieci. I właśnie u nich też urodziło się dzieci osiemnaścioro, w tej chwili żyje piętnaścioro, tak? I ona w tej książce, w tej książce, no mimo tego, że lekarze już po narodzinach pierwszej dwójki mówili, żeby nie mieli więcej dzieci, bo każde dziecko będzie miało wadę serca, na którą zmarło właśnie nam pierwsze, pierwsze dwoje dzieci. Oni jednak postanowili zaufać Panu Bogu, no i jak się okazało słusznie, wbrew, wbrew całemu światu właściwie, prawda, wbrew temu, co lekarze mówili. No i generalnie są fantastyczną rodziną. Znaczy teraz Roza już, już sama tutaj na ziemi walczy, ponieważ Czema niestety dwa lata temu zmarł, tak? To jest książka właśnie, którą napisał jego brat z kolei o nim i o tej rodzinie. I naprawdę książka o Rozie jest fantastyczna, krótkie rozdziały, konkretne, jak sobie ułożyć życie rodzinne w tak licznej rodzinie, ale też oczywiście w mniej licznej, tak? Ona pisze, tytuł oryginału jest Jak być szczęśliwym z jednym, dwojgiem, trojgiem, tak, kropeczki dzieci. U nas zatytułowaliśmy to Roza, jak ty to robisz. Natomiast ona właśnie w bardzo praktyczny sposób pisze, jak organizować życie codzienne, żeby właśnie przeżyć, żeby dobrze wychować dzieci i żeby naprawdę czerpać z tego ogromną radość, tak, z posiadania rodziny. A tutaj właśnie ta książka o Czemie jest, uważam, jeszcze lepsza niż książka Rozy. Bardzo głęboka, piękna, naprawdę czytając ją człowiek na zmianę śmieje się i płacze. Bardzo, no naprawdę, jest fantastyczna, mówi też o tej rodzinie i o nim w ogóle jako o człowieku, a był człowiekiem niesamowitym i naprawdę na jego pogrzebie było kilka tysięcy osób, tak? To po prostu czyta się i przechodzą człowieka ciarki. I taka trzecia książka, Nuria Chinchilla jest profesorem na, tak, na I E S E, takiej uczelni właśnie w Hiszpanii. I tutaj jest właśnie zintegrować życie, czyli jak pracować nad sobą, żeby najpierw ogarnąć swoje życie, tak, ustalić swoje priorytety, zrobić porządek w swoim życiu, po to, żeby potem móc ogarnąć rodzinę, ogarnąć pracę i, i radzić sobie też w tych innych sferach, ale zawsze trzeba zacząć od siebie. To jest taka bardzo praktyczna książka, dużo ćwiczeń takich y, służących pracy, pracy nad sobą. Bardzo też jest chwalona, także polecamy, jak ktoś ma ochotę i potrzebę, to służymy.
Wiemy już, że, że poprzednie kawiarenki były poświęcone w dużym stopniu tematyce małżeńskiej, więc w tej, w tej piramidzie wybraliśmy inne elementy właśnie z piramidy hierarchii rodzinnej, żeby temu się bliżej przyjrzeć. Chcę zacząć od tego, że w ogóle człowiek jest istotą relacyjną i dla nas relacje są niezwykle ważne. Proszę zobaczyć, że, że jak człowiek się rodzi, to, to właśnie rodzi się przede wszystkim ta jego relacja z mamą się zmienia od takiej najbliższej, prawda, wręcz fizycznego połączenia, potem wyłącznego źródła pokarmu i źródła emocji, źródła też rozwoju, aż po to, że człowiek, że człowiek wychodzi z domu. Tak jak nam się udało dzisiaj, to już jest sukces w ogóle pozbycie się dziecka z domu, to jest sukces, więc już jeden sukces mamy za sobą. Ale chodzi o to, że jednak człowiek nawet kiedy wychodzi z domu, cały czas tą relację z rodzicami utrzymuje, chociaż potem właśnie jest pytanie o, pytanie o to, jak ta relacja powinna się przekształcić, kiedy on zakłada własną rodzinę. Zobaczmy też, że najważniejsze wartości w naszym życiu, takie rzeczy, które są uznawane za najważniejsze i jednocześnie nie do kupienia, czyli miłość i przyjaźń, to też są związane z relacjami z drugą osobą, prawda? Wiemy, że człowiek, człowiek sam czuje się źle. Mamy w ogóle plagę dzisiaj samotności na, na, na świecie, są powoływane specjalne urzędy, są, są raporty na ten temat. I ciekawe jest też, że powszechnie prawie we wszystkich kulturach największą karą za najpoważniejsze przestępstwa jest odosobnienie w więzieniu, tak? Czyli zerwanie tych normalnych relacji i wsadzenie człowieka w takie relacje, których on nie chce, tak? Takie, które są wybrane zewnętrznie. Więc widać, że rzeczywiście relacyjność jest, jest takim istotnym elementem nas jako, jako ludzi. I teraz ta więź właśnie z czasem się zmienia. Jeden z autorów, Stephen Covey, autor takiej bardzo dobrej książki Siedem nawyków szczęśliwej rodziny, mówi, że tak w bardzo taki prosty sposób, że są trzy etapy rozwoju więzi u człowieka. Zależność, niezależność, współzależność. I zależność to jest wtedy, kiedy dziecko jest małe i całkowicie jest zależne od rodziców i też ma świadomość, że jest zależne od rodziców. Potem nastolatki, kiedy, kiedy podrastają, wchodzą w taką fazę, że wydaje im się, że są niezależni od rodziców. Generalnie właściwie w pewnym momencie robią maskę, że mieszkają w domu, w ogóle w dowolnym momencie mogliby sobie, mogliby się wyprowadzić i świetnie by sobie poradzili, prawda? Są to dzieci, które w życiu nie, nie zarobiły stu złotych i nie usmażyły jajecznicy, ale nie wiedzą, co ile kosztuje, ale to w ogóle nie przeszkadza, żeby być przekonanym, że są absolutnie od wszystkich niezależni, a już na pierwszym miejscu od rodziców.
Natomiast dojrzałość prawdziwa polega na takiej relacji, którą Covey określa jako współzależność. To znaczy, że jesteśmy osobami naprawdę autonomicznymi, niezależnymi od innych, ale jednocześnie jesteśmy świadomi różnego rodzaju zależności i nie dążymy do takiej autonomii bezwzględnej, tylko dążymy do tego, żeby budować relacje dojrzałe przy zachowaniu właśnie autonomii. I teraz ta, jeśli chodzi o, o te relacje w rodzinie, musimy zawsze pamiętać, że one, one powinny być w pewnym porządku, tak? To znaczy zawsze na, na pierwszym miejscu powinno być, na najwyższym miejscu powinno być małżeństwo. Z kilku powodów. Po pierwsze, rodzina zaczyna się od małżeństwa, tak? Więc to jest, jest korzeń, z którego wyrasta, wyrasta rodzina. Po drugie, zobaczcie też, że relacja małżeńska, jej zadaniem jest trwać w czasie, to znaczy nie tylko trwać, ale umacniać się, żeby ta więź była coraz silniejsza, coraz mocniejsza. W przeciwieństwie do relacji, do relacji z dziećmi, których gdzie celem tej relacji jest coraz większe rozluźnianie relacji. To znaczy, kiedy ta relacja pozostaje, mimo dorastania dzieci, pozostaje bardzo silna, to mówimy o takiej relacji niedojrzałej, czy mówimy o braku odpępowienia. I dopiero potem w kolejny, na, na, na kolejnych miejscach są my jako, jako nasi rodzice, nasze rodzeństwo, o którym też warto dać się nasze rodzeństwo już jako osób dorosłych, bo czasami w tym zabieganiu też yy, zaniedbujemy te relacje z rodzeństwem czy z dalszymi kuzynami i w końcu teściowie. I chcę powiedzieć trochę na temat relacji z teściami. To jest taki temat, yy, myślę, dla, dla wszystkich w jakimś stopniu, dla wszystkich ważny, dla niektórych trudny, dla niektórych bardzo trudny. Znamy takie rodziny, które, gdzie w ogóle to właśnie determinuje życie tej rodziny i, i największe problemy wynikają właśnie z tej, z tej relacji. Więc trzeba zacząć od, od pozytywów, że dziadkowie generalnie w stosunku do, do naszych dzieci y, y, mogą pełnić bardzo pozytywną, bardzo pozytywną rolę. To znaczy, po pierwsze przekazują pewne wartości, może już dzisiaj zapomniane, może, może takie, o których my nie mamy czasu na przykład opowiadać. Przekazują tradycje. Proszę zobaczyć też, jak wiele osób, czasami takie cytaty gdzieś słyszymy, nawet znanych osób, które mówią, że do dzisiaj pamiętam, co mówiła moja babcia, prawda? Bo jakieś cytują takie rzeczy, czasami bardzo proste, prawda? Że trzeba być w życiu dobrym, że trzeba pomagać innym. Te wartości czasami właśnie bardziej korzystamy z tego od dziadków niż od rodziców. Oczywiście przekazują tradycje rodzinne, też na, to, na te wszystkie rzeczy mają więcej czasu niż, niż rodzice. Rozszerzają tą perspektywę rodziny, bo właśnie przypominają, że masz jeszcze wujków, że masz kuzynów, prawda? Często dziadkowie są bardzo dobrze zorientowani, zwłaszcza myślę babcie, w tym, kto jest którym kuzynem, prawda? My czasami tylko spotykamy tych, tych ludzi na, na, na pogrzebach i na, na weselach, więc ta świadomość też naszych dzieci jest dzięki temu pełniejsza. Dają okazję do pomagania innym, bo, bo z wiekiem coraz bardziej dziadkowie wymagają pomocy, tak jak u nas też jest w domu. Moja mama ma osiemdziesiąt sześć lat, Ani mama jest sporo młodsza, ale za to ma bardzo poważną demencję, właściwie wymaga nieustannego takiego kierowania, przypominania. Nie pamięta właściwie o niczym, bez, bez przypomnienia, że ma zjeść, nie zje. Może siedzieć przy stole i po prostu ani nie zje, ani zrobi sobie nic do picia. Trochę rozpieszczają, kiedy jeszcze są samodzielni, kiedy mieszkają osobno i jeżeli to nie ma wymiarów, takiego wymiaru na przesadnego, może być dobre. Mogą wspierać w różnych trudnych sytuacjach, takich, że, że można właśnie wspierają w opiece nad dziećmi, czy może trochę finansowo, jeżeli jest sytuacja nadzwyczajna, i uczą szacunku do starszych. Chcielibyśmy, żeby ten szacunek do starszych potem przeszedł na nasze dzieci, tak? To znaczy, żebyśmy to, jak w jaki sposób my traktujemy rodziców czy teściów, jest w dużym stopniu szkołą tego, jak, jak my będziemy traktowani, kiedy będziemy w ich wieku. Natomiast jest jasne, że, że mamy, to jest też obszar różnego rodzaju konfliktów. Wydaje mi się, że najważniejsze jest, żeby zrozumieć, jakie jest źródło tych konfliktów. Źródło tych konfliktów nie jest, źródłem tych konfliktów nie jest to, że, że wszystkie teściowe są z natury wredne, bo możemy mieć takie wrażenie, prawda, że jest masa dowcipów i co ciekawe, to tutaj, przepraszam, wszystkie panie, które są na, na sali, czy duża część będzie prawdopodobnie teściowymi, prawda? Więc jak to się dzieje, że te kochane żony stają się wrednymi teściowymi? Otóż dzieje się to tak, po pierwsze to nie zawsze są wredne, ale, ale przede wszystkim dzieje się tak, że to jest konflikt dwóch miłości, to znaczy ta więź dziecka z rodzicem i rodzica z dzieckiem, szczególnie matki, mówi się, że jest najsilniejszą z więzi takich naturalnych, jakie istnieją powiedzmy wśród, wśród ludzi. W związku z tym ta więź w pewnym momencie wchodzi w konflikt swego rodzaju albo wymaga zmiany, w związku z tym, że się pojawia inna więź z osobą ukochaną. I rozwiązanie tego, tego konfliktu dwóch, dwóch miłości nie jest łatwe, tak? Trzeba do tego pewnej dojrzałości, po obu stronach pewnej mądrości, ale można powiedzieć jakby w, za, w samym założeniu tej, tej, tej zmiany jest pewien, możliwy pewien konflikt. Czasami też przyczyną jest błędna wizja rodziny, taka, że tutaj, prawda, ja wychowuję dziecko, ale nie do końca, mówię zwłaszcza po stronie mam, dlaczego są dowcipy o teściowych, a nie o teściach, tak? Bo ta relacja z matką jest bliższa, to, to matki mają większy z tym, z tym kłopot. Czasami też wizja rodziny jest taka niedojrzała, że ja chowam dziecko dla siebie, a nie dla świata. W związku z tym wszystko, co jest, prawda, tak jak w tym dowcipie, jak, jak przychodzą koleżanki do, do syna, już takiego dorastającego, i też jest mama, ich tam ogląda, one wyszły i mama mówi, ta twoja narzeczona, powiedziała, że tam jest narzeczona, pierwszy raz widziała, ta twoja narzeczona to pewnie ta ruda jest. A skąd mama wie? Od razu mi się nie spodobała. Prawda? To tak, no bo jeżeli, jeżeli ja postrzegam każdą osobę, która się pojawia na horyzoncie jako, jako konkurencję, bo moja wizja jest taka, że to jest mój syneczek i ma tutaj być na wieki. Oczywiście nikt tego tak oficjalnie nie mówi, te mamy, jak zapytacie, one wszystkie marzą o, marzą o tym, żeby on się ożenił, prawda? Ale to, co robią de facto, to jest coś przeciwnego. Czasami to są rozbieżne tradycje rodzinne. Kiedyś mówiono o mezaliansach, prawda? Teraz tak tego nie określamy, ale i tak mówimy, że on jest albo nie z tego regionu Polski, albo nie tak wychowany, albo coś tam jeszcze innego. Tak, na przykład w górach my mamy taki, dobrze znamy taką rodzinę z Zakopanego, no i tam jak ktoś z Zakopanego się, się żeni z kimś, czy wychodzi za mąż spoza, nie z góralem, to jest tak zwane małżeństwo mieszane, prawda? Więc tak jest traktowane. Czasami to jest właśnie niedojrzałość, czy po stronie dzieci, czy po stronie rodziców i różne trudne sytuacje, bo rodzice są chorzy, bo to jest samotna matka, bo daleko mieszka, albo mieszkamy razem, co też jest trudne, prawda? Te różne sytuacje powodują, że to jeszcze bardziej się komplikuje. Jakie są konsekwencje tych, tych konfliktów? Oczywiście to przekłada się na konflikty małżeńskie, dlatego że, tak jak powiedzieliśmy, ta więź z rodzicem jest tak silna, że nam, proszę zastanowić się, jak my funkcjonujemy, nam jest bardzo trudno, albo to wymaga pewnego doświadczenia i czasu, żeby się wprost przeciwstawić swojemu rodzicowi, a zwłaszcza mamie, prawda? Żeby wprost powiedzieć, mama nie ma racji w tej sytuacji. I to mówię kulturalnie, nie po prostu wykrzyczeć i uciec, tak? Tylko normalnie, z przekonaniem tak powiedzieć. Więc w rezultacie okazuje się, że pojawia się właśnie konflikt, to w takim razie kto jest dla ciebie ważniejszy, czy ja, czy, prawda, żona się pyta, czy ja, czy twoja mama. No i, i tutaj, e, więc jak jest konflikt, jak jest presja ze strony teściów, pojawiają się konflikty małżeńskie. Dodatkowe problemy wychowawcze, bo coś już wypracowaliśmy w domu, prawda, i potem okazuje się, że po tygodniu u dziadków musimy przez kolejny tydzień odkręcać to, co nam udało nam się wypracować, tak? Bo dzieci już nie oglądały telewizji, albo mniej oglądały, albo mniej jadły słodyczy i nagle się okazuje, że to u dziadków było kompletnie wszystko inaczej i, i jeszcze dziadkowie mówią, że tak w ogóle jest dobrze, prawda, że rodzice nie mają racji. Jest to oczywiście stresogenne, bo, bo się zastanawiamy, prawda, jedziemy na ten obiad i już się zastanawiamy na ten dzielny obiadek, co tam będzie, prawda? Bo to, że będzie rosół i schabowy, to wiadomo, bo zawsze są, ale co będzie wokół, prawda? O co teściowa zapyta, prawda? Albo jaki tam trudny temat się pojawi. I naprawdę w skrajnych sytuacjach prowadzi to, znamy takie sytuacje, prowadzi to do rozpadu małżeństwa. To jest tak, że mm, można powiedzieć, Nie trudno sobie wyobrazić sytuację, w której teściowie pomagają w tym, żeby małżeństwo przetrwało, bo raczej nie mają na to wpływu, ale niestety mają wpływ, mogą mieć skuteczny wpływ negatywny. To znaczy na tyle się wtrącać, na tyle się angażować, żeby doprowadzić do tego, że małżeństwo się rozpada. Co te relacje z teściami utrudnia? Po pierwsze, postawa nadopiekuńczości, dlatego powiedziałem, że warto też pomyśleć, że to my będziemy teściami w przyszłości, a w związku z tym postawa nasza nadopiekuńczości teraz, czyli rozwiązywanie za, za nasze dzieci wszystkich problemów, pomaganie im, o czym będę jeszcze trochę mówił, na, na każdym kroku, powoduje, że potem to, to dziecko jest niesamodzielne, my mamy takie poczucie, że cały czas jego życie trzeba kontrolować i pomagać i oczywiście potem relacja, relacja z zięciem, synową będzie trudna. Małe rodziny, zobaczcie, jeżeli mamy taką sytuację, zresztą my też mamy, pochodzimy z małych rodzin, bo Ania jest jedynaczką, ja mam, ja mam tylko brata, ale Ania mówi, że musiała odreagować to swoje jedynactwo. Ale e, zobaczcie, że jeżeli mamy takie, takie sytuacje, nie są, nie są dzisiaj rzadkie, jeżeli większość rodzin w Polsce, ja teraz się zajmuję też dość mocno tematyką demografii, pięćdziesiąt trzy procent małżeństw w Polsce ma jedno dziecko. Więc jeżeli, zobaczcie, jeżeli mamy dwoje jedynaków ma jedno dziecko, to oto dziecko ma sześć osób dorosłych, które tylko o niego się martwią. W tym sensie to jest jakby pierwszy punkt, prawda? Więc łatwo sobie wyobrazić w momencie prezentów, świąt i tak dalej, że to dziecko się absolutnie czuje na, na, na najwa-, jako osoba najważniejsza. No i potem, potem to też wpływa na to, jak te relacje powstają. No i kiedy są duże różnice kulturowe i społeczne, to też jest, prawda, bo się nie można dogadać, bo oni biedni, bo oni niewykształceni, ci drudzy inaczej i tak dalej, i tak dalej. To też dodatkowo na to, co jest, tak jak powiedziałem, w naturze, w pewnym sensie w naturze, zobaczcie, że to Pan Jezus mówił o, o, o teściach w Ewangelii, to w sposób taki bardzo jednoznaczny, prawda? Opuści człowiek matkę i ojca i zwiąże się ze swoją żoną, prawda? Więc to jest bardzo jasno powiedziane, że to należy do natury, a jednocześnie jest wpisana pewna tutaj trudność. Więc co robić w tych sytuacjach? Po pierwsze, pamiętajmy zawsze, że tej, tej relacji nie powinniśmy nigdy łatwo z niej rezygnować albo ją wycinać. Tak? Ona jest bardzo ważna. Ona jest ważna też dla nas. Do, do, to trzeba po prostu raczej przepracować. Być wyrozumiałym i wybaczać. Raczej powinniśmy więcej wymagać od siebie w tej relacji i też pamiętajmy, że generalnie jeżeli chodzi o zmianę jakąś, to pamiętajmy zawsze, że to my możemy, jedyna osoba, którą możemy zmienić, jesteśmy my, prawda? Więc nie możemy sprawy stawiać tak, jak teściowa się poprawi, to ja też się poprawię, prawda? Bo, bo to tak nie działa. Patrzeć długoterminowo. My możemy powiedzieć, nasze, nasze relacje z rodzicami, moje z rodzicami Ani zaczęły się źle zdecydowanie. Nawet w pewnym sensie ja wykradłem Anię z domu, bo pod nieobecność rodziców, bo Ania Miała już kupione swoje mieszkanie, ale ten remont tak się przeciągał, że mieliśmy wrażenie, że nigdy on się nie skończy. Jeszcze nigdy nie było to mieszkanie dość gotowe, żeby Ania się wyprowadziła. I w końcu uzgodni, ustaliliśmy, że, że to tak dłużej nie może być. Planowaliśmy już konkretnie ślub i po prostu jak rodziców Ani nie było, ja przy, zorganizowałem samochód dostawczy, zapakowaliśmy Ani meble i rodzice zastali, rodzice zastali dom, dom, mieszkanie bez, bez Ani, tak?
Napiszemy kiedyś książkę.
Natomiast, natomiast udało się, do, od, od tamtego czasu, udało się te, te relacje doprowadzić, no właśnie Ania jest jedynaczką, tak? Udało się doprowadzić do, nie do serdecznych, ale do bardzo poprawnych, tak? Do takich, że się nie, nie kłócimy, no już teraz tata, tata Ani nie, nie żyje, tak? Ale pomagaliśmy, bo była już potem potrzeba właśnie choroby i tak dalej. Zawsze oni na nas mogli, mogli liczyć. I takie zupełnie inne nie, nie było.
Powiem po drodze przy każdym dziecku kolejnym.
Tak, no jeszcze, jeszcze jeden obszar dodatkowy tutaj kłótni to między od y, trzeciego do ósmego dziecka, za każdym, przy każdym dziecku była awantura. Więc y, osobno y, teściowa się musiała pokłócić z Anią i osobno ze mną, znaczy nakrzyczeć na nas. Także Ania ukrywała ciążę tak długo, jak tylko się dało i odkładaliśmy wizyty, żeby oszczędzić stresy, prawda?
Żeby sobie stresu nie.
Ale już potem po siódmym, nie pamiętam czy po siódmym, czy po ósmym już, już stwierdzili, że to już jest tak beznadziejny przypadek, że, że nie, i naprawdę, już ten ostatni już był absolutny spokój. Więc e, dalej być, być elastycznym, e, szukać rozwiązań, wychodzić z sytuacji patowych, to znaczy nie dopuszczać do takich sytuacji, że teściowie się gniewają, my się gniewamy i po prostu czekamy, aż coś się wydarzy. Czasami, wiecie, bo my sobie, nie wiem, powiedzieliśmy, że jak dostaną dzieci dwa cukierki, to po prostu wszyscy pójdziemy do piekła, nie? No, no nie, nie pójdziemy, tak? I obejrzą pół godziny filmu za dużo i coś jeszcze tam, to więc negocjować, rozmawiać, być, być właśnie elastycznym. Nie atakować nigdy werbalnie rodziców małżonka. To znaczy nigdy, że, że twoja matka jest, jest fatalna, prawda? Oczywiście szczerze rozmawiać o tym, ale pamiętajmy, że znowu uderzamy w tą więź, y, która jest bardzo dla nas ważna i to będzie zawsze dla drugiej osoby y, bolesne. Unikać również takich komunikatów, jesteś całkowicie jak twoja matka, prawda? Co czasami mamy, bo tak jest, bo jesteśmy do siebie podobni, prawda? Ale po prostu ugryźć się w język. No i pamiętać też o to, o czym powiedziałem, o tych dalszych relacjach, że czasami my się koncentrujemy tylko na rodzicach, a mamy fajnych brata czy, czy siostrę dorosłych, prawda? Moglibyśmy te relacje bardziej pielęgnować, czy może czasami dalszych kuzynów i może, może to zaniedbujemy. Więc dawajmy dzieciom okazję do przebywania z dziadkami. Tak naprawdę to jest ubogacające. Nawet jak czasami mieliśmy taką sytuację, że to było przykre pewne wydarzenie z dziadkiem, tak? Ale było ubogacające, bo to było takie doświadczenie, którego on u nas w domu nie przeżył. Nie, nie, jakoś nie było traumatyczne, było po prostu trochę trudne.
Nie oczekiwać tego, że po prostu my ustawimy dom dziadków, jeśli oni tam, nasze dzieci tam jeżdżą idealnie tak samo jak, jak nasz, ale jednocześnie nie godzić się na to, że jest kompletnie wszystko inaczej, prawda? Zwłaszcza jeżeli się widujemy często i, i jest absolutnie od wejścia, od progu jest, jest absolutnie wszystko. No nie, to znaczy negocjować, rozmawiać i tłumaczyć, że, że, że jednak chcielibyśmy coś zmienić. Co, byś, co byśmy polecali, to zwrócić uwagę na faworyzowanie któregoś z wnuków. To jest jedna z rzeczy, rodzice wydaje mi się dzisiaj są dosyć rozsądni w tym obszarze, a dziadkowie nie. Bo w ich pokoleniu zresztą faworyzowanie dzieci czy było absolutnie normalne. Było normalne, że ten synek to jest ukochany i on poszedł do szkół, a ta córka poszła do krów, prawda, albo odwrotnie. I oni, czasami u nas mieliśmy taką, też taką sytuację, że to jest ukochana wnuczka, jak świętej pamięci, prawda, ktoś tam, albo zupełnie, albo jak ja, czy babcia, czy dziadek, więc zwracać na to uwagę, że nie jest tak, że tylko jedno z dzieci można zabierać na wakacje, prawda, czy zwłaszcza jak to jest zawsze, zawsze to samo i dostaje lepsze prezenty i tak dalej, i tak dalej. W miarę możliwości zachować niezależność finansową. U nas było to trudne, ani rodzice byli dosyć zamożni, była taka pokusa, żeby z tego korzystać.